Majówka tuż, tuż. Maj zbliża się do nas wielkimi krokami. Jeszcze przed majówką chciałem Wam nagrać film o tym, gdzie szukam wiślanych boleni na rozpoczęciu sezonu, czyli w maju. Okazało się, że taki film nagrałem rok temu, więc wybaczcie, nie będę się powtarzał. Link do niego wrzucę gdzieś tutaj, chyba, chyba tutaj, plus jeszcze w opisie tego filmu poniżej. Nie będę się więc powtarzał, chociaż bardzo często pytacie właśnie o miejscówki i bardzo często pytacie też o sprzęt, jakim łowię. Głównie o wędki i kołowrotki. Panie Kamilu, jaka wędka na bolenie? Panie Kamilu, jaki kołowrotek? O tym też nie chciałbym się powtarzać, bo taki film z kolei nagrałem dwa lata temu, więc link do niego również wrzucę tam poniżej w opisie tego filmu. Natomiast bardzo często pytacie o inne elementy zestawu, o których chyba jeszcze nie opowiadałem, czyli czy żyłka, czy plecionka. Jeżeli plecionka, to czy z przyponem fluorokarbonowym, czy nie. Jeżeli tak, to jakiej grubości, jaka agrafka i tak dalej, i tak dalej. Więc o tym Wam powiem kilka słów. O przynętach za dużo też nie będę opowiadał, a dlaczego to zaraz zobaczycie sami, bo jest z tym pewien kłopot w moim przypadku. Natomiast sama majówka, powiem Wam szczerze, że u mnie stoi troszkę pod znakiem zapytania, ponieważ bardzo chciałbym ją spędzić właśnie na Wiśle, szukając boleni, ale jeżeli będzie taka temperatura i taka aura jak dzisiaj, czyli przelotny deszcz pięć sześć stopni w ciągu dnia, no to nie wiem, czy to będzie miało jakikolwiek sens. Nie wiem, czy nie ruszę wtedy na szczupaki, chociaż powiem szczerze, zdecydowanie wolę łowić bolenie, pewnie dlatego, że tutaj Wisła kontra jakieś bagna czy, czy niewielkie jeziorka, a ja jednak wolę, jak woda płynie, tym bardziej jak jest to Wisła. W każdym majowym filmie z nad Wisły opowiadam Wam o tym, że maj na Wiśle bywa cieniutki, przeważnie tak jest. Związane jest to najprawdopodobniej z temperaturą wody, ponieważ o ile tutaj już wiosna w pełni, ale zimna wiosna, no to pod wodą jeszcze tej wiosny nie czuć. Jest tam bardzo zimno i ta aktywna, aktywność boleni w maju na Wiśle jest przeważnie naprawdę bardzo, bardzo słaba. Podczas gdy koledzy, koledzy łowiący na innych rzekach, głównie na Odrze, już łowią w najlepsze, to u nas sezon rozpędza się tak naprawdę dopiero przeważnie gdzieś w drugiej połowie maja albo wręcz na przełomie maja-czerwca. Chociaż to wszystko zależy od wiosny. Jeżeli ta przyjdzie szybko i jest ciepła, no to te bolenie rzeczywiście zaczynają już fajnie żerować, już można połowić coś w maju. Natomiast jeżeli jest tak jak w tej chwili, czyli ta wiosna jest po prostu chłodna i nie wiem, czy spóźniona w tym roku, czy nie, ale jest chłodna, no to maj oznacza po prostu dłubaninę, dłubaninę boleni w Wiśle.
Chociaż zapowiadało się, słuchajcie, inaczej, bo gdzieś w połowie kwietnia, jeśli, jeśli się nie mylę, to był chyba trzynastego czy czternastego kwietnia, więc w połowie kwietnia pojechałem sobie nad Wisłę trochę połazić, trochę dronem polatać, popatrzeć na wodę. Jak głupek, nie mogę się doczekać maja, zresztą pewnie wielu z was też tak ma. I znalazłem w pewnym rozlewisku trące się leszcze. Było to właśnie w pierwszej połowie kwietnia, gdzie normalnie na Wiśle takie rzeczy, czyli leszcze do tarła przystępują, tak jak pamiętam, to gdzieś w okolicach majówki, czyli albo dosłownie ostatnie dni kwietnia, albo wręcz pierwsza połowa maja. A w tym roku to tarło leszczy było odrobinkę przyspieszone, chociaż nie mam pojęcia, czy się nie zatrzymało, bo kilka dni po tym, jakie, jakie znalazłem, znalazłem trące się leszcze, przyszło ochłodzenie i zrobiło się zimno. A ja, a ja jak ten głupek łażę nad tą wodą, wypatruję ataków boleni, wypatruję jakiejś tam odpoczywającej przy brzegu, wygrzewającej się w promieniach słońca, którego w tej chwili nie ma, drobnicy. No i powiem wam, że widziałem pierwsze dwa ataki, czy trzy ataki bolenia w pewnym miejscu, niedaleko właśnie tych trących się leszczy, ale przyszło ochłodzenie i bolenie przestały się pokazywać na powierzchni. No dobra, ale do rzeczy. Żyłka czy plecionka? Ja łowię na plecionkę, jeżeli oglądacie moje filmy, to, to na pewno to zauważyliście. Łowię plecionką, chociaż wiele sezonów przełowiłem żyłką, a później nastał taki okres, gdy w maju łowiłem żyłką, a w czerwcu już przesiadałem się na plecionkę. Dlaczego tak? No dlatego, że w maju w większości łowiłem z brzegu. Nie szukałem ryb gdzieś na przykosach, na środku rzeki, tylko łowiłem blisko brzegu, więc brania bardzo często były pod samymi nogami. Żyłka świetnie to amortyzowała, to po pierwsze. Po drugie, te majowe bolenie w Wiśle nie są jeszcze w tak doskonałej kondycji jak w późniejszych miesiącach, więc spokojnie mogłem sobie nawinąć żyłkę zero dwa, zero dwadzieścia dwa i takim zestawem, nawet jeżeli, jeżeli udało mi się zaciąć bolenia w granicach siedemdziesięciu kilku centymetrów, to bardzo szybko lądował na brzegu. Natomiast w późniejszych miesiącach, kiedy te bolenie już były waleczniejsze, bardziej odpasione i bardzo często brały gdzieś tam daleko na przykosach czy na śródrzecznych rafach, trzeba było je sięgnąć z daleka, wtedy się przesiadałem na plecionkę. Teraz łowię cały sezon plecionką. Przeważnie jest to grubość, jeżeli łowię z brzegu, to jest to plecionka o średnicy zero dwanaście milimetra, a jeżeli łowię z pontonu, jest to czternastka, czasami nawet szesnastka, no bo jednak tą rybę trzeba często podciągnąć pod prąd do pontonu, nie da się do niej zejść, więc z pontonu łowię troszkę grubiej, z brzegu, z brzegu zdecydowanie cieniej. Tamtego woblerka mi urwał jeden. Założyłem to samo, tylko w innym kolorze. No i ten jest lepszy. Chyba lepszy. Nie. Kurde. Ależ one wszystkie podrapane. Wcale nie, wcale nie lepszy. Myślałem, że, myślałem, że większy. Z tamtej strony w miarę ładnie wygląda, ale patrzcie tu. Z tej, z tej jest gorzej. Jak te dorsze z Bałtyku po tym iperycie. Szczerze mówiąc, myślałem, że myślałem, że będzie większy. Słuchajcie, to jest czwarta ryba dzisiaj, a wcale długo nie łowię. Po prostu pierwszy ciepły dzień, taki naprawdę ciepły. No, naprawdę fajny dzionek. Tym bardziej, że mamy maj. Co prawda to dopiero druga ryba taka, powiedzmy, którą można pokazać, bo dwa to były szczurki takie po czterdzieści centymetrów. Ten taki, myślę, sześćdziesiątaczek, no i ten wcześniejszy taki z sześćdziesiąt parę.
I wielu z Was pyta o to, czy do łowienia boleni w Wiśle używam fluorokarbonu. Czy wiążę przypon z jakiegoś tam odcinka fluorokarbonu? Otóż, kochani, agrafkę wiążę bezpośrednio do plecionki z prostego powodu. Woda w Wiśle jest mętna, niesie dużo osadów, dużo iłów i cały sezon ta woda naprawdę jest trącona. I taki przypon nie ma większego znaczenia w łowieniu boleni na Wiśle, ponieważ ryby doskonale biorą na taki zestaw, jaki ja stosuję, czyli bez przyponu z fluorokarbonu. A uważam też, że dodatkowy węzeł może, choć nie musi, ale w niektórych przypadkach może stanowić jakieś najsłabsze ogniwo, kolejny, kolejny element naszego zestawu, który może strzelić, więc nie wiąże przyponów. Natomiast wiąże się to po prostu z przejrzystością, niską przejrzystością wody, bo już kiedy zdarza mi się łowić bolenie na przykład w Narwi, gdzie woda jest zdecydowanie, zdecydowanie czystsza niż w Wiśle, wtedy, wtedy wiążę przypon z fluorokarbonu, dosyć długi, taki dwa do dwa i pół metra, z grubego fluorokarbonu zero przecinek trzydzieści pięć, bo rzeczywiście w czystej narwiańskiej wodzie ten boleń widzi więcej niż, niż w Wiślanej, ale na Wiśle, tak jak Wam powiedziałem, nie stosuję w ogóle fluorokarbonu. No, do tego trzeba zejść. Opa. Tak ledwo, ledwo za skórkę jest dosłownie. Jest. Fuh.
Rybka pozna fachowca.
I to jestem zdziwiony, że, że z takiego miejsca no. Teraz w maju. Zimno jak cholera. Byłem przekonany, że jednak przy burtach będzie słabo, ale Maciek mówi, dawaj spróbujmy, no i w sumie pół bolenia jest twoje. Fajna ryba już, nie?
Fajna, fajna, ładna.
Majowa.
Super.
A jako że jestem minimalistą, to bezpośrednio do plecionki wiążę agrafkę bez żadnego krętlika. Uważam, że to też nie ma żadnego wpływu na ilość brań, czy ten krętlik jest, czy go nie ma. Yy, wiążę samą agrafkę bez krętlika bezpośrednio do plecionki. No dobrze, dwa słowa o tym nowym kiju, o którym wam wspomniałem. To jest Solve, którym łowiłem cały poprzedni sezon, a nawet chyba dwa sezony. Bardzo fajny, szybki kij. A tym razem trafił w moje ręce też Abu, ale Veritas. Kij wydaje mi się równie szybki, ale mocniejszy, o troszkę, troszkę innej pracy, no i ewidentnie kij cięższy, czyli to jest to, czego im brakowało w tym Solwie, ponieważ ten Solve jest opisany jako piętnaście czterdzieści, ciężar wyrzutu piętnaście czterdzieści, ale moim zdaniem opisany jest bardzo błędnie, Ponieważ ja bym nie założył tu ani czterdziestu gramów, ani nawet trzydziestu, ale za to ładuje się bardzo fajnie już pod leciutkimi przynętami od pięciu gramów, a nie piętnastu, więc moim zdaniem jest błędnie opisany. Yy, natomiast jest to fajna, fajna boleniówka, jeżeli ktoś nie łowi zbyt grubo. A tutaj ten nowy Veritas to już jest kij taki, czuć, że tu jest mięcho, że to jest kij do, nawet do cięższych przynęt, do większych ryb. No i ciekawostka, jeżeli są wśród Was widzowie, którzy oglądają moje filmy od więcej niż czterech lat, od początku kanału, to pewnie widzieliście, pamiętacie taką białą wędkę kiedyś miałem na bolenie. To był właśnie Abu Veritas. No i tutaj jest kolejny Veritas, nowa odsłona tej wędki, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to zupełnie już inny kij, oprócz opisu, czyli też trzysta cztery centymetry, tam trzy metry z małym groszem, do trzydziestu gramów wyrzutu, osiem trzydzieści dwa. No i tutaj wydaje mi się, że ten opis już jest bardziej trafny. A ciekawostka, w tym poprzednim białym Veritasie to była delikatniejsza wędka, chociaż tak samo się nazywała i tak samo opisana, to wydaje mi się, że tam również był błędny opis, tak jak tutaj w tym Solwie, a ten Veritas już jest chyba opisany prawidłowo, więc myślę, że będę łowił z brzegu tymi dwoma kijami, czyli i Solwem, i Veritasem na zmianę. Zacznę pewnie od Solwa, bo, no bo maj, tak jak, jak wam powiedziałem, te ryby nie są, nie są takie silne, nie są takie wytrzymałe jeszcze w chłodnej wodzie, po tym tarle odbytym, ale później w pełni sezonu już myślę, że tego Veritasa będę zabierał. Siedzi. No, zaczyna się dobrze. Mały, ale jest. Uh, ale jaja. Prr. No chodź tu. Czekaj, wyjdę z tobą może na brzeg.
No, poczekaj. Ale grubasek. No taki nie za duży, myślę, że sześćdziesiątaczek, ale już fajny, odpasiony. Te w maju, które wam pokazywałem, to były takie chude wyścigowe, a ten już taki grubasek i powiem szczerze, w momencie jak wziął, chciałem i wyskoczył, to w pierwszej chwili pomyślałem, przeszło mi przez głowę, że, że duży kleń. A to grubasek boleń. Dobra, wypinamy go i walczymy dalej. Początek jest dobry. Pierwsze wejście do wody. Pamiętajcie jednak, że tym Veritasem jeszcze nie łowiłem, nie oddałem nim ani jednego rzutu, więc opowiadam wam o tej wędce na sucho, czego robić nie lubię. No ale chciałem się pochwalić, że mam nowy kij. Na sucho zapowiada się świetnie, ale jeżeli chcecie o nim więcej wiedzieć, to mnie zapytajcie gdzieś w pełni sezonu, jak już zdążę nim, nim połowić. Natomiast ten Solve rzeczywiście fajny patyk, łowię nim dwa sezony, więc mogę wam śmiało polecić. No i teraz pewnie to, na co część z was czeka, czyli te moje przynęty boleniowe i dlaczego za dużo o nich nie opowiadam. I cóż to z nimi jest za kłopot. Słuchajcie, i to jest właśnie, to na razie odłożę, to jest właśnie mój magiczny kojberek z przynętami boleniowymi. Oczywiście nóż zawsze musi być nad wodą, w tym wypadku też jest. I nie pokazuję wam tych przynęt <laughs> z prostego powodu, to znaczy mnie za wariata. Słuchajcie, <laughs> jeżeli chodzi o temat boleniowych woblerów, czy nawet sandaczowych, czy kleniowych, czy pstrągowych, to przeszło mi to już dawno, dawno temu w kolekcjonerstwo. Słuchajcie, każde z tych trzech pudeł, o Jezu, ciężko to jedną ręką to ogarnąć, każde z tych trzech pudeł ma dwa piętra i jest wypełnione, po prostu jest wypełnione po brzegi, zarówno woblerami robionymi przez fabrycznie, przez jakieś, przez jakieś firmy mniej czy zna, bardziej znane marki, Ale również sporą, sporą część w tych moich zbiorach zajmują woblery handmade, które bardzo lubię, bardzo cenię. No i jak to kolekcjoner staram się mieć wszystko. No jeżeli uznacie, że jestem wariatem, to przykro mi, ale obstawiam, że wielu z Was ma podobnie jak ja. W tym wypadku ja lubię po prostu mieć wszystko i ta moja kolekcja z roku na rok, a nawet często z miesiąca na miesiąc się powiększa, czego dowodem jest to pudełko zawierające graty, które, które przywiozłem z targów rękodzieła w Warszawie, które były w styczniu. I jak widzicie, do tej pory jest jeszcze tu nieposegregowane, niepoukładane, część jakichś sandaczówek, część boleniówek. No ale jak sami widzicie, jest tego bardzo, bardzo dużo. Kolekcja się powiększa i po prostu ciężko mi nad tym zapanować, więc wybaczcie, ale film o przynętach boleniowych może kiedyś, no ale, ale jeszcze nie teraz. Jeżeli ktoś z Was ma tak jak ja, nawalone trochę pod deklem, jeżeli chodzi o przynęty, czy boleniowe, czy sandaczowe, czy pstrągowe, czy też trociowe, to dajcie znać w komentarzu, żebym wiedział, że, że nie tylko ja jestem świrem. A tymczasem zmykam do domu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. To jest taki film troszkę na przeczekanie przed majówką. No i mam nadzieję, że majówka będzie ciepła, uda się połowić boleni zarówno mi, jak i Wam. Czego Wam życzę. Trzymajcie się do następnego. Być może już w maju, a może jeszcze w kwietniu uda się coś nagrać. Serwus.